Jestem elektrykiem, ale chcę zostać mechanikiem.
Ale takiej kontroli, jak miałem dwa dni temu tutaj na granicy włoskiej, to nigdy jeszcze nie miałem. Taki mi zrobili kipisz, no wszystko, wyciągali wszystko, otwierali maskę silnika i mieli ochotę wyciągać filtry kabinowe.
Zurich na linii, panie prezesie.
Zürich? Ja, ja, das ist Warschau.
Ciszej!
Bitte, bitte.
Tam w komentarzach pod ostatnim filmem jeden z moich widzów, kierow-, kierowca ciężarówki, pyta się mnie, czy jest taki system pracy w Szwajcarii dwa na dwa, czyli dwa tygodnie pracuję, dwa tygodnie jestem w domu. Hm. No nie ma takiego systemu pracy, no nie ma i to nie bardzo w ogóle by się opłacało, no bo jak dwa tygodnie jesteś w pracy, a dwa tygodnie w Polsce, no to za mieszkanie musisz płacić, <laughs> Krankenkasse musisz płacić i to nie bardzo w ogóle ma sens ekonomiczny. Ja w ogóle do Polski nie jeżdżę na jakieś, na jakieś takie, na jakieś takie krótkie wypady, <clears throat> a jak jeżdżę, jak już jadę, to już na długo, nie? W tym roku akurat ten rok był wyjątkowy, tam z pewnych względów, o których jest na wcześniejszych moich filmach. I w tym roku no, jestem w Szwajcarii cały rok. Ale normalnie to zjeżdżam w grudniu na święta i wracam po Wielkiej Nocy. <clears throat> I nigdzie już nie jeżdżę przez ten cały czas. Tylko siedzę na dupie i robię, nie? Tak czasem robię, czasem nie robię. Różnie to z tą pracą jest, nie? Czasem jest praca na dwa tygodnie, czasem na trzy, czasem na miesiąc, no czasem na pół roku. No to nie wiadomo ogólnie na jak długo będziesz pracował. A to, że tam ci agencja coś powiedziała, to w ogóle to nie ma żadnego znaczenia. <coughs> Teraz tak, jak jest w tytule. Pensjonskasse. Co to jest to Pensjonskasse? Ja już o tym mówiłem tam w moich filmach <clears throat> kilka razy pewnie, ale postanowiłem zrobić taki specjalny odcinek o tym. A to dlatego, co mnie zainspirowało. Zainspirowało mnie to, że przyszła informacja akurat do Polski, co się rzadko zdarza, żeby Pensjonskasse wysyłała list do Polski. Ile w tamtym roku mi się pieniędzy odłożyło i co oni mają z tym zrobić, nie? <clears throat> Więc tak, pracując w Szwajcarii, zarabiasz jakąś tam kwotę brutto, powiedzmy trzydzieści sześć franków brutto na godzinę. I z tej kwoty brutto są potrącane różne e, składki, nie? Potrącają to przede wszystkim, no wiadomo, podatek dochodowy. Potrącają ubezpieczenie od utraty pracy, taki szwajcarski zasiłek dla bezrobotnych, chociaż w Szwajcarii to jest zupełnie inaczej rozwiązane, to nie jest tak jak w Polsce. <clears throat> Ale ja już o tym mówiłem, nie? Kiedy opowiadałem, jak to jest. I no, jest potrącane A H V. A H V i być może B V G. Kiedy A H V, a kiedy A H V i B V G. Więc A H V to jest tak jakby pierwszy filar, nie? Bo Pensjonskasse to jest taki szwajcarski ZUS. I no, tam każdy jest zobowiązany <clears throat> odprowadzać składki. Więc pracodawca, czyli agencja pracy, w której pracujesz, od twojego zarobku brutto będzie procentowo pobierać składkę na A H V. To jest, no, w zależności od tego, ile się zarabia, tam pomiędzy trzysta a czterysta franków miesięcznie. I drugą, taką samą składkę w tej samej wysokości dopłaca ci do twojego A H V pracodawca. Czyli tobie zabierają powiedzmy trzysta pięćdziesiąt i drugie trzysta pięćdziesiąt dopłaca pracodawca i co miesiąc siedemset franków jest odkładane w Pensjonskasse z tytułu A H V.
Teraz druga sprawa. Jest taki przepis w Szwajcarii. To A H V to jest jakby pierwszy filar, nie? Kiedyś w Polsce też było taki pierwszy filar, drugi, trzeci. Później to zlikwidowano. W Szwajcarii to jest i to działa. Więc to A H V to jest pierwszy filar. Teraz jest B V G. B V G to jest też składka emerytalna, ale to jest jakby drugi filar. Kiedy się to płaci? Więc jeśli jest taki przepis w Szwajcarii, że jeśli u jednego pracodawcy w ciągu roku zarobisz więcej jak dwadzieścia jeden tysięcy franków, to pracodawca i ty również zobowiązani jesteście do opłacania B V G, czyli składka emerytalna, drugi filar. To jest podobna kwota, też pomiędzy trzysta a czterysta franków. I tak samo jest to rozwiązane, że jak tobie potrącą powiedzmy trzysta pięćdziesiąt franków, to drugie trzysta pięćdziesiąt dokłada ci pracodawca i to odprowadza do B V G. I teraz tak, co roku z B V G, bo z A H V nie, tylko z B V G, przychodzi informacja, jaką kwotę w tym danym roku odłożyłeś. Oczywiście przyjdzie taka informacja, jeżeli składki B V G były płacone, no bo mogła być taka sytuacja, że pracowałeś trochę w jednej agencji, trochę w drugiej, trochę w trzeciej, w żadnej z nich w ciągu roku nie zarobiłeś więcej jak dwadzieścia jeden tysięcy franków i w związku z tym nie byłeś zobowiązany do opłacania drugiego filaru. Natomiast e, jeśli takie składki były odprowadzane, to przychodzi informacja. Z reguły te informacje są przez Polaków nieodbierane. Dlaczego tak jest? No dlatego, że powiedzmy, jak ktoś nie ma jakiejś pracy na stałe, czy nie mieszka w jednym miejscu, tylko podróżuje po całej Szwajcarii i mieszka i pracuje tam, gdzie aktualnie jest praca, to yy, Pensjonskasse nie ma twojego aktualnego adresu. Więc oni wysyłają list. Yy, list albo się wróci, albo się nie wróci. W każdym razie ty go nie otrzymujesz i nie wiesz o tym, yy, jaka to kwota i tak dalej, i tak dalej.
Ja w tym roku akurat ze swojego Pensionskasse taką informację otrzymałem na adres do Polski, nie? I przyszła mi informacja, że tam w ciągu roku odłożyło się cztery tysiące franków i co oni mają z tym zrobić? A co oni mogą zrobić? No, jest kilka możliwości. Mogą zatrzymać i trzymać te pieniądze, nie? Mogą też, no bo załóżmy, że mm, zmieniłeś pracodawcę, pracujesz u innego już, pracujesz na tyle długo, że przekroczyłeś ten limit i on ci założył B V G, ale w innej firmie, w innej Pensionskasse, bo w Szwajcarii nie jest tak jak w Polsce, że jest jeden wszechpotężny ZUS dla wszystkich. Nie, w Szwajcarii jest tych Pensionskasse mnóstwo. I może sobie pracodawca w tej czy w tamtej wybrać, w której chce. No i teraz, y, jeśli masz nową Pensionskasse, to y, pieniądze z tej starej mogą ci przelać do tej nowej. Możesz te je, też je tam zostawić, ale jest jeszcze jedna możliwość, możesz je wybrać. Możesz je wybrać pod warunkiem, że wymeldujesz się ze Szwajcarii i wyjedziesz, nie? Do Polski. Czyli powiedzmy, jest taka sytuacja, że pracujesz, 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 przychodzi grudzień, tak jak ja to robię. W grudniu się wymeldowuję ze Szwajcarii i wracam do Polski. I już nie jestem w Szwajcarii, już jestem w Polsce. Nie jestem tu zameldowany. W takim przypadku mogę się zwrócić do Pensionskasse, żeby mi przelali na moje konto bankowe wszystkie te pieniądze, bo ja chcę wybrać, bo, wyjeżdża, bo wyjechałem ze Szwajcarii. Teraz co się dzieje, jak jest w przypadku A H V? No niestety. <laughs> A H V przed osiągnięciem wieku emerytalnego wybrać nie możesz. Nawet jak się wymeldujesz ze Szwajcarii, to one tutaj muszą zostać i będą leżeć dotąd, dopóki nie osiągniesz wieku emerytalnego. Jak osiągniesz wiek emerytalny, no to są kilka, jest kilka możliwości. No, możesz na przykład otrzymywać szwajcarską emeryturę. Z tym, że jak odłożyłeś mało, to ta szwajcarska emerytura będzie bardzo mała. Na przykład, no nie wiem, po kilku latach pracy ona może wynieść trzysta franków, bo mało odłożyłeś. Żeby w Szwajcarii mieć dobrą emeryturę, to trzeba pracować długo, <laughs> dużo mieć odłożone i na dwóch filarach.
Druga możliwość jest taka, że możesz te pieniądze z A H V, bo osiągnąłeś wiek emerytalny, yy, możesz wysłać, <coughs> możesz wysłać do zusu, nie? No to ci się tam zwiększy, to powiedzmy ten udział i tam jakaś będzie wyższa emerytura. Czy się to opłaca? Nie wiem, nie wiem. Trzecia możliwość to jest taka, że zabierasz te wszystkie pieniądze, co tam jest odłożone i wyjeżdżasz do Polski, nie? Nie masz emerytury szwajcarskiej, wziąłeś całą gotówkę, no i tam ile pożyjesz, to tyle ją będziesz miał, wydasz. Na tym się kończy. Tak, tak to wygląda w Szwajcarii sprawy związane z ubezpieczeniami emerytalnymi. Teraz tak, co ja dzisiaj tutaj robię? <laughs> Jadę do Włoch. Powiem tak. Jestem w Szwajcarii wiele lat. Wiele lat jestem w Szwajcarii. Niejednokrotnie przekraczałem granicę szwajcarsko-niemiecką, szwajcarsko-austriacką, księstwa Liechtenstein. Czasami się zdarzało, że miałem kontrolę. Ale takiej kontroli, jak miałem dwa dni temu tutaj na granicy włoskiej, to nigdy jeszcze nie miałem. Taki mi zrobili kipisz, no wszystko, wyciągali wszystko, otwierali maskę silnika i mieli ochotę wyciągać filtry kabinowe, bo ja tu mam po jednej i po drugiej stronie dwa filtry kabinowe i widziałem, że już za te filtry się zabierał, już miał to ochotę otwierać, czy tam nie ma coś schowane. Więc takiego kipiszu, jak mi zrobili dwa dni temu, to przez te wszystkie lata nigdy nie miałem. Oczywiście, no, miałem nieco ponad normę, miałem nieco ponad normę. W związku z powyższym musiałem zapłacić cło trzydzieści siedem pięćdziesiąt. No i za to, że się nie przyznałem, że mam ponad normę, to pięćdziesiąt franków kary. Więc kosztowało <laughs> mnie to osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. I dzisiaj jadę do Włoch po to, żeby dokonać zakupów. Tym razem już wezmę tylko normę, nic ponad normę, ale muszę to zrobić, no żeby mi się ta kara zrekompensowała. No i teraz jak zrobię zakupy, to będzie tak, jakbym to kupił w Szwajcarii po szwajcarskich cenach. No ale jakieś działania muszę podjąć, żeby troszkę grosza uratować.
Zobaczymy, co będzie, czy... Bo ja tu przy, przez tą granicę przejeżdżałem już kilka razy i to nigdy żadnej kontroli nie było. Aż nagle, dwa dni temu, taki kipisz, że jeszcze takiego nie widziałem. Czasami oglądam takie filmy, jak przekraczają Ukraińcy granicę polską w Medyce i tam im takie kipisz robią. No to no prawie, że taki. No, pod auto nie wchodzili, nie świecili, ale wszystko, popielniczki, wszystkie skrytki, wszystko, wszystko, wszystko było pootwierane. Wszystko było sprawdzone.
Y, Alkoholu pani nie ma? Nie, nie, tylko woda kolońska.
Teraz jeszcze jedna rzecz. To tytułem uzupełnienia mojego wcześniejszego filmu, w którym opowiadam o pracy w tunelu. Więc jeśli chodzi o, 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 o bezpieczeństwo, więc pracując w tunelu, każdy z nas otrzymał plecak. Do dzisiaj mam ten plecak, zresztą nie byle jaki, drogi, firmowy. Otrzymał plecak, a w plecaku znajdował się aparat ucieczkowy. E, więc o co chodziło? Chodziło o to, że gdyby nastąpiła jakaś awaryjna sytuacja w tym tunelu, że nagle, nie wiem, zostało skażone powietrze albo w ogóle e, nie ma powietrza, nie ma czym oddychać, to miałeś aparat ucieczkowy. On wystarczał na pół godziny oddychania. I yy, yy, gdyby taka awaryjna sytuacja nastąpiła, posługując się tym aparatem ucieczkowym, należało po schodach wyjść na najwyższe piętro tej elektrowni i tam była specjalna hala, w której znajdował się generator tlenu i ty musiałeś do tej hali przy pomocy tego aparatu w sytuacji awaryjnej dotrzeć i tam zamykały się szczelnie drzwi i tam wszyscy czekali na pomoc. Co tydzień były robione próbne testy, gdzie musiałeś cały czas aparat mieć przy sobie. Nie mogłeś zostawić, nie wiem, w kanciapie, nie? I nie chce tam leżeć. Absolutnie. Aparat musiałeś mieć przy sobie i co tydzień, nie wiadomo w jaki dzień i o której porze, Rozlegał się dzwonek, jest alarm i wtedy wszyscy musieli po schodach, bo nie wolno było windą jechać w takim przypadku. Po schodach musieli się udać na najwyższe piętro, do tej hali. No i tam sprawdzano, kto przyszedł, ilu przyszło, czy wszyscy mają aparaty ucieczkowe przy sobie. Więc tak to wyglądało w tunelu odnośnie spraw bezpieczeństwa.
Wodę brzozową można prosić?
Politechnik?
Dziękuję bardzo, proszę.
Mm, schabik. Trzysta. Pojutrze będę miała poradnik speleologiczny.
Poradnik spe... Co to jest?
Wątróbka.
Aha, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Tak więc dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to poproszę łapka do góry. Eee, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tylko trzeba, na pierwszy raz to mówię, trzeba nacisnąć subskrybuj i później wyskoczy taki dzwoneczek u góry i ten dzwoneczek też trzeba nacisnąć. No i oczywiście zapraszam do komentowania moich filmów.
Trzymaj się lewej.
W razie czego jakby coś, ja jestem sarna.
To ja kuropatwa. Zapamiętasz? Tratwa.
Tratwa czy kuropatwa?
Kuropatwa, ale jak się rymuje, łatwiej zapamiętać. Tratwa, kuropatwa.
Aha.